Real Drift to gra dla zagorzałych fanów driftingu i prawdziwych symulatorów jazdy, czyli takich, w których prowadzenie czterystukonnego samochodu to wyzwanie. Choć twórcy przygotowują jeszcze pełną płatną wersję, już teraz przybliżymy Wam wersję darmową. Co prawda w grze nie ma licencjonowanych samochodów, ale od razu rozpoznamy popularne w tym sporcie modele. W wersji free do naszej dyspozycji jest jedynie Toyota A E osiemdziesiąt sześć Trueno, ale w pełnej wersji zmierzymy się jeszcze z Nissanem Skyline, Mazdą R X siedem, B M W M trzy, Fordem Mustangiem, Nissanem trzysta siedemdziesiąt Z i Nissanem R Z jeden. Ograniczenia darmowej wersji to także mniejsza liczba torów. Teraz mamy tylko dwie plansze w dwóch kierunkach, po odblokowaniu do płatnej wersji gry torów będzie trochę więcej. Fizyka jazdy jak na mobilny symulator jest nadzwyczaj dobra, a jednocześnie przystępna dla każdego. Wszystko za sprawą paska regulującego trudność, dzięki któremu możemy płynnie określić poziom, dozując sobie tyle pomocy ze strony gry, ile chcemy. Jazda samochodem z wyłączonymi wszystkimi wspomagaczami to już prawdziwe wyzwanie i wymaga ciągłego treningu. Punkty dostajemy w zależności od prędkości i kątu natarcia driftu, a za łączenie kolejnych zakrętów zwiększa się mnożnik punktów. Jeśli będziemy precyzyjni i przejedziemy tyłem samochodów maksymalnie półtora metra od ściany, czas zwolni, a punkty będą liczone podwójnie. Sposobów sterowania jest kilka, tak by każdy znalazł najbardziej odpowiednie ustawienie. Dostrojenie gry pod siebie możemy też przenieść na widok samochodu. Oprócz standardowego podążenia za samochodem mamy tutaj także widok z lotu ptaka, ze zderzaka czy kamerę do powtórek, która blokuje się w jednym miejscu i śledzi samochód. Real Drift to gra przede wszystkim dla fanów symulatorów jazdy, ale dzięki regulowanemu poziomowi trudności nie tylko. Każdy może spróbować swoich sił w mobilnym drifcie i jeśli Wam się spodoba, już niedługo będziecie mogli kupić pełną wersję na Google Play, a jeśli nie, to darmowa wersja jest idealną okazją, by się o tym przekonać. W każdym razie warto tę grę przetestować.